Witam serdecznie, 26 odcinek Polskiego Dniepra, w którym to inwalida pisze jego polską historię. No i co? No jedziemy z tematem elektryku. Przy okazji gumki przyjechały, czy tam przyleciały, czy kurwa zostały przysłane. Czyli to mniej więcej tak wygląda. No i co? 3 dychy za coś takiego. Za 4 gumki, no niestety, ale przynajmniej ważne, że dostałem i nie muszę kombinować z amortyzatorami, żeby tam dawać nowe i tak dalej. Więc no tu jestem zadowolony, nie? No i też mogę zająć się tym malowaniem tych amortyzatorów w późniejszym momencie razem z felgami, gdy będę już miał poskładane i po prostu i koła, i amortyzatory będą pomalowane, nie? Tu akumulator sobie wyciągnąłem do testowania żarówek, prądu i tak dalej. Przy okazji tutaj Wam pokażę lampę, bo mam <clears throat> mały problem. Tutaj jak jest postojówka, no problem, świeci, świeci, masa, kiełbasa. Tutaj natomiast tak, to jest prawdopodobnie minus, a to i to to jest plus, czyli jedno włókno, drugie włókno w żarówce, nie? I tak to by wychodziło. Trochę jest tu taki, to jest ten, to nie jest zaśniedziałe, tylko to jest kurwa te resztki farby, ja tego nie domyłem tutaj. Ważne, że styki są przetarte. No i tak, to powinno wyjść, czyli tak powinno iść, czyli trochę to cofnąć i przekręcić. No i teraz powinno się wszystko zapalić, nie? Ale niestety, jeżeli tu minus podłączę i tu plus, to wtedy pali się jedno chyba włókno. A jeżeli podłączę tu minus i z tym nic, tu też nic. Kurwa, no wszystkie kombinacje to i tak, tak coś jest tutaj popierdolone, nie wiem. Znaczy na krótko oczywiście, nie? Tę instalację to widzieliście. I teraz tak. Aha, no to czekajcie, po kolei. Tutaj sobie już, no to jest oczywiście tymczasowo, nie? Mam nadzieję, że to nie jest tymczasowo, czyli na zawsze, tylko tymczasowo. Przełącznik kierunkowskazów. To już sobie włożyłem w tą koszuleczkę i to sobie jakoś tutaj idzie. O, to jest chyba to, tak, zgadza się. Tutaj mam akurat przełącznik od świateł, to też sprawdziłem, przełącznik działa, bo też przez przełącznik robiłem przy lampie i to tylko tyle, co w tej pozycji było wyłączone, a w tej włączone i przy zamienionym po prostu na odwrót. Tu jest włączone, a tu wyłączone, nie? Kleksonu jeszcze nie testowałem, ale też to jest w koszulce. Nawet nie zgrzewałem, bo to mówię, jeszcze jakieś hece wyjdą. I aha, i to jest chyba lampa razem z tym. Tak, coś takiego.
Tu kierunki założone. Na razie wszędzie masa jest, nie? Znaczy też dodatkową masę wszędzie pociągnę tam, żeby było cacy, ale na tą chwilę, tak żeby sprawdzić, masy są, nie? Tu schowałem wszystko, tutaj jest kilka kabli w taką większą koszulkę. Bo tutaj idzie tak, światło stop, postój i kierunek, nie? Tutaj idzie do regulatora, to już sobie nawet tutaj takie te założyłem oczka, tu takie większe na akumulator, nie? Bo to tak według instalacji ma iść. No i dobra, tutaj będę wiadomo musiał przeciąć i dać tą hermetyczną złączkę, żebym sobie mógł spokojnie błotnik ściągać, kiedy będę chciał, nie? Co do malowania, no to mówiłem o malowaniu tego i tego, nie? Więc no nie za dużo, ale jednak, nie? Dalej. To wiecie, miernik jest. Tutaj mam, aha, takie też się pochwalę. Kurwa, kilkanaście lat temu, no teraz już kilkanaście, miałem internet radiowy i kurwa tam mi kiedyś naprawiali. Tu mam takie właśnie pozostałości po tym do internetu zarabiania, ale ja sobie korzystam z tego, bo tutaj jest obcinaczka i stripper, nie? Do tego, do końcówek. No to spoko. <clears throat> I kurwa jeszcze jedną rzecz mi taką zostawili, ale to już pewnie przy innej wizycie. Do zarabiania też tych oczek, nie? Wkładasz i zagniatasz, nie? Na różne te grubości, nie? To też mi zostawili, <laughs> więc luz, no. Widzicie, kurwa, jak nie działa internet, to zawsze jakieś fanty spływają. Dobra, czekajcie, to wam powiedziałem, tu idą kable, tu se robimy, no niestety to długo potrwa, muszę jeszcze w ogóle prostownik załatwić 6-woltowy, bo mam 12, nie? No tu idzie, będzie 6 V, więc tu nawet nie będę żadnych alternatorów na razie, bo to po prostu kto to kurwa udźwignie, jeżeli chodzi o koszta, nie? No, więc tu świętych wróżek nie ma, może kurwa jakiś Patronite na przyszłe projekty, nie wiem, nie wiem, może. I dobra, to już wiecie. Aha, i najważniejsze, bo ostatnio ja się męczyłem z tymi gumkami, nie? Tymi kurwa... Dobra, to pokażę na tym błotniku. Z tymi gumkami. Ja wiem, że tutaj tych kierunków nie powinno być, nie? Chociaż no tu jest zajebiście to zrobione, nie? Że tu kurwa coś wystaje, czy chuj wie jak to, gdzie to ułożyć. No tu kurwa mi się nawet to bardzo podoba, nie?
I tak, jak te nowe gumki, bo ja zapytałem się do tego sprzedawcy, nie? Mówię, chłopie, ja kupiłem takie coś jak na zdjęciu, czyli te stare gumki, nie? W poprzednim odcinku, sorry, widzieliście, o co mi chodzi. Na zdjęciu były takie. Ja pytam się, no chłopie, no kupuję to, co na zdjęciu, a kurwa dostaję co innego. Nie, to będzie pasowało. No dobra, może i pasuje, ale kurwa nie przy moim projekcie, tak? Bo jeżeli mógłbym sobie obrócić, no to nie ma problemu, ale tu widać, że tu jest ten kant, tu jest ten taki łuczek i kurwa no nie zrobię tego, tak? Nie będzie to działało tak, jak ja bym chciał. No i tam totalna kłótnia, bo tam zaczęli kurwa, że drugi zwrot dokonuje, że to dla nich wielki problem, a ja mówię, kurwa, jaki drugi zwrot, chłopie? Za pierwszym razem, no to jasne, wziąłem, zwróciłem do gaźników, o, do tych gaźników zestaw naprawczy, a że te gaźniki to jest totalny śmietnik, więc lepiej dopłacić stówę i wziąć jakieś Chińczyki, które kurwa, z którymi nie ma problemów i wszyscy je polecają, nie? No to zwróciłem jeszcze, to ja się dostosowywałem do sytuacji, żeby po prostu im zwrócić w momencie, kiedy wrócą z urlopu. Cudawianki, tam jeszcze kurwa faktura przyszła, żeby tam znaczy się zwrot, potwierdzenie zwrotu, tak, bo to tam na początku to wziąłem na fakturę, w sumie niepotrzebnie. I oni kurwa, że to wielki problem dla nich, że dużo czasu tracę. A ja mówię, o wy kurwy jebane, nie? No nie daruję. Nie dość, że mi gówno sprzedali, w sensie może by pasowało do tego dziadostwa, co ja bym sobie bez tych kierunków zrobił, no to dobra, ale kurwa ja kupuję to, co na zdjęciu, a wcześniej jeszcze chujem mnie kurwa chciały naciągnąć i znowu bym wyszedł na jakiegoś pajaca, że te wkłady, do których kupiłem te gumki, ten zestaw regeneracyjny i te wkłady można od malucha wpierdolić do tego, a to gówno prawda, bo to stary typ i tu jest inna średnica i musiałbym roztaczać kurwa te amortyzatory, nie? Więc też mnie w chuja zrobili, ale dobrze, że na tej grupie się tam zorientowałem, że po prostu, że to, żebym się puknął w głowę, bo takiego czegoś nie zrobię, nie? Jeżeli chodzi o wkłady do malucha, do tych amorów. No i ostatecznie mówię, pierdolę, nie będę tego zwracał, jebać was, bo nawet nie mam zamiaru, bo to kurwa dla mnie jest problem. Ja muszę teraz tak, wsiadać ten do furmanki, kurwa, wieźć na ten. To dla mnie jest problem, a nie dla nich, nie? Z tymi zwrotami. No ale chuj im w dupę. Nie będę już tam kombinował z tym, tak czy siak wyczyszczę te gumy, tak jak zrobiłem to z tymi gumami od tego, od baku. I chuj te zakładam i wyjebane mam na razie. Później jak coś, to będę się bawił. Na razie mówię, muszę porobić te złączki, żebym sobie mógł tu odczepić przy błotniku i drugim błotniku.
No i co? No i coś jeszcze, no tam pokombinuję, bo schodzi się, bo tak, tutaj raz wyjmij te kable, przełóż to, potem tamto, sprawdź to. Ja też za bardzo nie wiem, jak za to się zabrać. Znaczy się, najgorzej jest zacząć. No i zacząłem. Tu jeszcze wiadomo, przelotka musi przejść tutaj, żeby to było fajnie. Co jeszcze? No mówię, kurwa, żeby to jeszcze było ten, takie proste i żebym to pierwsze ten. No i widzicie, no niby stacyjka, kurwa mać, puść to. Niby stacyjka jest prościzna i też jak zwykle dylemat, bo tak, ten regulator jest mechaniczny i on też potrafi być wadliwy, dziadowsko działać. Tam nawet widać były te patenty i można elektroniczne odjawy wpierdolić. A tutaj na przykład jest stacyjka, która teoretycznie też jest prosta, ale też się potrafi pierdolić i wkładają na przykład od chyba MZ albo od jakiegoś Ursusa, albo od jeszcze czegoś, nie? Więc też muszę pomyśleć, no niby prosta stacyjka, a większość nie wiem co podłączyć. No to na pewno plus, tu idzie ten główny, a tu minus, nie? Tu masa, tu kurwa plus, a dalej to nie wiem. No tutaj tego druta to też zostawię, bo tu... Znaczy nie, bo tu... Aha, bo tu ma iść jakiś chyba bezpiecznik. No nie wiem, no kurwa wiecie, niby to jest proste, nieproste. No i weź to jakoś... No tu do tego, tu masz przecież po polsku. No tak, no kurwa. Tylko że, no nie. No co, no to idzie tutaj do przerywacza, tak? No to dalej idzie do kolejnej lampki, czyli kolejną lampkę potrzebuję. Aj, nie no poradzę sobie, ale trochę mi to zejdzie, nie? Bo też sobie tam popisywałem, tak jak wcześniej mówiłem, tam lewy tył, K, nie? Czyli że lewy tył, kierunek, tam lewy postój. O, napisałem tył? Nie. Właśnie, no widzisz, no i tak to no. Ale się rozgadałem, chłopie, a to dopiero jedno ujęcie, nie? No i co, no i co, no i nic, no. Robimy dalej. Czekam na te złączki, tam jeszcze muszę <clears throat> do elektryka zajść, żeby kupić te żarówki. Tylko teraz nie wiem ile watów, nie? Bo kurwa na tych starych wszystkie te oznaczenia się wytarły, a jak już są, to kurwa popierdolone te po rusku, nie? Więc świetnie. A i kurwy jebane, pierdolone, sorry. Zamontowałem klamkę, bo kupiłem 3 dychy jedna i kurwa tamta, jak ściągniesz rolgaz, no to ten rolgaz jest węższy w tym miejscu, nie? No i potem się rozszerza na te 25 mm. No i takie też kupiłem klamki. No i kurwa zakładam tą lewą. No niech cię chuj pierdolony w dupę strzeli. <clears throat> No i co? I z gównolitu, kurwa, dużo nie wytrzymało. Tu wkładałem śrubokręty, żeby to rozciągnąć. No i tam fajnie szło, wiecie. Na początku mniejszy śrubokręt, potem trochę większy. I cały czas trzymało oczywiście. Miałem duszę na ramieniu, że to pierdolnie. I wiecie co? I pierdolnęło w momencie, kiedy wziąłem młotek i zacząłem tutaj nabijać, bo tu już praktycznie mi weszło na kawałeczek, nie? Bo kurwa, te Chińczyki zajebane, jak powiedzmy powinno być coś takiego, to ja miałem coś takiego, nie? I weź teraz tyle rozciągnij. No, więc jedna klamka była tyle, kurwa, a druga jeszcze mniej, nie? No i przez to był problem i chuj pękło jebane w pizdę, 3 dychy poszło się jebać. No, dobra. Jak coś będzie ciekawego, to odpalę, nie? No i światełka świecą ogólnie, jak tam coś sobie podłączałem, to już tam postojówka, czy tylna, czy tam kierunkowska co zaświeciło, nie? Więc to jest taki sukces, że tam się nic nie przetarło, no i jednak tam jakieś masy, nie masy, coś tam troszkę to trzyma, no. No nic, no, dobra, działamy. No i dobra, przyszły te złączki hermetyczne. Akurat tu są te czteropinowe. Uszczelniacz jeden i drugi. I tak, ten mniejszy to jest od skrzyni, ten stary, zjebany. Teoretycznie można by było zrobić tak, że tą sprężynę w środku skrócić, ale to jest gówno, nie opłaca się i tak, i ten, chyba ten akurat jest droższy, ten jest od chyba Subaru. Od Subaru, od półośki chyba, czy od czegoś, no w każdym razie od Subaru, tu macie numer jeszcze tutaj z tej strony, więc akurat i do dyfra, akurat do dyfra zamiast tego tak zwanego placka jest z Suzuki i też od półośki. No i będziemy sobie zakładać i fajnie, nie? Ja pokażę wam tę złączkę, bo ja wczoraj jeszcze sobie trochę pokombinowałem, jak to zrobić. Tu sobie w koszulkę włożyłem ten, kurwa, ten zaślepek tak jakoś tu średnio pasuje. Jakoś tak nie trzyma to się kupy. Tu jeszcze koszulkę mogę pociągnąć. Czekajcie, bo coś mi tu ostrość gubi jak zwykle. Tu jeszcze muszę jeden kabel sobie włożyć. Bo to tak. Bierzesz sobie przewód. Kuźwa, coś źle pokazuję. Bierzesz sobie przewód, obierasz go trochę. Nakładasz taką gumkę. Potem zakładasz to albo to, tam w zależności, bo to są... Akurat ten rozpierdoliłem, bo oczywiście był problem. Znaczy nie, no błąd jest mój.
Ale coś takiego, nie? Wkładasz tu tego, pyk, pyk, coś tam, coś tam. Bo ja pokażę na tamtym może. No, jedno już zrobiłem prawie, znaczy niedokończone. I w środku widać, że tu jest jakieś silikonowe te pierdółki. Dosyć proste takie ten do wsadzenia, ale no mówię, ja na początku miałem, jak zwykle musiał być problem. Więc no, wielkich strat nie ma na szczęście. No i <clears throat> dobra, sobie zaraz włożymy tutaj jeden uszczelniaczek i zobaczymy, czy w końcu nie będzie ciekło, bo to kurwa, no chłop zrobił i co z tego postawił, a i tak cieknie, nie? Jaja. Jeszcze można było tu tuningować, ale to olewam na razie. Dobra. No i jak zwykle każda kolejna robota miała być lżejsza, <clears throat> poczynając od czyszczenia, malowania, srania, spawania i tak dalej. Nie będę was ściemniał, mówię wprost i chuj. Trochę jestem debil, trochę nie. Widzicie te cienkie paseczki? Kurwa, nie wiem jaka to jest grubość, ale to jest mała grubość. <clears throat> To są resztki uszczelnienia. I jak uszczelnienie do skrzyni poszło, bez większych tam problemów, wiadomo, to są sztywne uszczelnienia, no to zamienione jest cacy. <clears throat> Co do dyfra, to jest ten cały śmieszny placek. Nawet jak kupujesz nowy, on po prostu zaczyna puszczać, nie? Dlatego pokazywałem wam, już nie pamiętam, chyba to było to. Aha, bo to było... <clears throat> W każdym razie musiałem kupić jeszcze jedno to uszczelnienie, czyli 3 dychy poszło psu w dupę do dyfra. Chodzi o to uszczelnienie. Ono jest takie dziwne, bo to ma jakby taki filczyk. Z tej strony wygląda tak. Ja już wam mówię. <clears throat> To jest pierwsze uszczelnienie. I na początku je wkładałem w ten sposób. I na 90% źle to zrobiłem, bo powinienem napisami do góry. Czemu nie zrobiłem napisami do góry? Nie wiem, jakoś tym filcem się zasugerowałem, ale później mówię, kurwa. Nie dość, że go rozpierdoliłem, to mówię, no muszę tak czy siak nowy kupić. I myślę, o co chodzi. No to <clears throat> rozpołowiłem dyfer, bo mówię, pewnie przez to tu mi ściska w środku i na zewnątrz, no i nie ma szans, nie? Mówię, no dobra, no próbujemy. Tak jak rozpierdoliłem, tak potem patrząc na ten kołnierz, ten, który teraz się tak trochę błyszczy, to właśnie powinno być w ten sposób, bo nawet patrząc na stare uszczelnienie, jak idzie ten kołnierz, nie? A zakłada się w ten sposób, <clears throat> więc to powinno być w ten sposób.
Kupiłem nowy, też kurwa nie wchodził. Mówię, no ja pierdolę, biorę suwmiarkę, mierzę i tu w środku ten otwór. Zaraz do tego dojdziemy, spokojnie, już możecie się śmiać, nie ma problemu. Tu w środku jest 58 średnica, a uszczelniacz jest 59. No i kurwa, no jak to ma mi wejść, jak tu milimetr jest różnicy. I ten stary, delikatnie nożykiem, na próbę wystrugałem i nabiłem w las. Mówię, kurwa, no to jesteśmy w domu, bo <clears throat> tu nigdzie do tego metalu nie doszedłem tak jakby. No i chuj, i wklejam na ten uszczelniacz, na ten płynną uszczelkę, tą dirko, nie? To pseudo zajebiste, czy tam zajebiste bez pseudo. Wziąłem to kolejne uszczelnienie, które już tam zaczęło, kurwa, no, łapać ranty. I wyciąłem takie cieniutkie paseczki, jak wam pokazywałem przed chwilą. <clears throat> I zanim w środku jest posmarowane tym dirko, no cieniutka warstwa taka, wiecie, no z głową, nie? I tu jeszcze dodatkowo, gdzie jakiś taki rancik się robił, no to też jest <clears throat> tutaj przesmarowane. W sumie tu nawet niepotrzebnie, bo wszędzie dookoła uszczelnienia, więc no na tą chwilę, no tak to wygląda. I <clears throat> na swoją obronę mogę mieć to, że prawdopodobnie powinno tu być 50, kurwa, 59, tak jak uszczelnienie, a jest 58. No nie wiem, nie, teraz tego nie zweryfikuję, nawet nie chce mi się, bo mam wywalone na to. Grzałem opalarką, no ale wiadomo, no gdzie milimetr, kurwa, no nie poszerzysz tyle, no to tam dwie setki może, tam trzy, no ale no próbowałem, no nic to nie dało, więc delikatne wycięcie i tak weszło z oporem, więc jest luz, nie? Weszło tak, jak powinno wyjść. No i co, teraz czekam, aż to wyschnie i wkładam i zalewam olejem. Nie będę teraz zalewał olejem, poczekam, aż to sobie przeschnie i wtedy złożę, nie? No i tak to ono. <clears throat> Czyli albo tutaj nie trzyma wymiaru, albo ktoś, kto polecił, miał po prostu już to gniazdo rozpierdolone, albo po prostu, no nie wiem, troszkę różnił się ten dyfer, powiedzmy od innego modelu i tam w milimetrach może się różnić. No nie wiem, to jest ruskie, kurwa. Pierwszy raz to robię, no. No ale na swoją obronę zrobiłem, więc czas zweryfikuję, nie? No więc tak to o. No kurwa mać, no ja osiwieję, no bo teraz od 2 dni coś mi tak nie idzie, dodatkowo jakiś też mam wkurw, żarówek też na mieście nie mogę dostać, muszę kupować na internecie. No śmiech na sali, kurwa, nie? 6-woltowych. <clears throat> No ale dobra tam, to niech se schnie tu trochę, albo nawet porządku nie robię, wyjebane i idę tą elektrykę tam dalej strugać, kurwa mać.
Więc no widzicie, no <clears throat> cała prawda, tylko prawda, więc bez ściemy. No i tyle, no mam nadzieję, że będzie to trzymało. No bo na grubość te 8, no to akurat, nie? Tam do skrzyni też fajnie weszło, więc no problem, nie? Tu tamte te nowe tak piszczą te uszczelnienia, bo są nowe. Tam w ogóle śmiesznie, bo tam dwa aż idą, ale to nieważne. Oh, fucking shit, kurwa. I znowu to kleić, ja pierdolę. Nie, to już będę musiał zerwać tą uszczelkę całkowicie. No. No i chuj. Dobra. <clears throat> Let's go. No, tak jak mówiłem, jak mnie wyprowadzili z równowagi, tylko dlatego, że wysłali mi takie gumki, a jak patrzyłem tam na te aukcje i tak dalej, no to ja brałem coś takiego. No i po 2 dniach, od kiedy wysyłałem maila, przychodzi kurier, pyk, więc te odeślę honorowo. <clears throat> No ale załatwili sprawę, więc wybaczam, nie? Bo chodziło bardziej o to, że mnie potraktowali jak takiego, wiecie, kurwa, niby kupuje, niby nie, to mu nie pasuje, wiecie, nie? No jak się jest pomyłka, no dobra, ale no nie ma, dobra, nie ma co już tego drążyć. Sprawa załatwiona, są gumki nowe, to przynajmniej tych nie będę musiał czyścić. Więc <clears throat> elegancko sobie tutaj wytniemy tak jak na te, cyk, tak jak było. No i montujemy, bo tak jak mówiłem, tamte kierunki powinny być jakoś tak po bokach, a tak mi się bardziej podoba. No i tak zostawiamy, tu jeszcze muszę poprawić ten. Tu już jedną stronę zrobiłem, tutaj sobie akurat ten brązowy idzie całkowicie pod wózkiem, to nie będzie widać tej, ten, ale tu robię te kabelki, więc no, więc luks. I dobra, i to chyba będzie wszystko w tym odcinku. Co jeszcze? No nic, nic. No robimy. Zacząłem sobie tutaj teraz, tutaj się na tą stronę przelazłem. No i tyle, no co. Kabelki, kabelki, jeszcze raz kabelki. Aha, no i ten dyfer będę musiał tam złożyć, ale to chyba tam w następnym odcinku coś powiem, nie? Więcej. Dobra, no to by było na tyle. Dzięki, że oglądata i na razie.